Tematem naszym będzie potęga o wykładniku całkowitym ujemnym. Zatem mamy takie twierdzenie, że a do potęgi minus n to się równa 1 przez a do n. 2 do minus trzeciej, zgodnie z tym wzorem, to będzie 1 przez 2 do trzeciej, czyli 1 ósma. 5 do minus drugiej to będzie 1 przez 5 do drugiej, czyli 1 25. Zatem co robi wykładnik ujemny? Ten minusik, który tutaj widzimy przy tym wykładniku, odwraca nam liczbę. Podobnie możemy ułamek sprytnie odwrócić. Jeżeli będę miał 1 druga na przykład do minus trzeciej, to inaczej będzie 2 pierwsze do trzeciej, czyli 8. I tutaj drugie twierdzenie takie sobie zapiszemy, że jeżeli będziemy mieli a przez b do minus n, to jest inaczej b przez a do n. Wyobraźmy sobie, że mam na przykład 2 trzecie do potęgi minus drugiej. Minus w wykładniku odwróci mi liczbę, więc będzie, no do góry nogami można powiedzieć potocznie, będzie 3 drugie, ale już do drugiej. I dalej oczywiście, jak jestem w stanie policzyć sobie, no to policzę, że to jest 9 czwartych. Dalej weźmy na przykład pierwiastek z 5 do minus drugiej, będzie to 1 przez pierwiastek z 5 do potęgi drugiej, czyli 1 piąta. Zatem nie jest to jakaś rzecz trudna, jedynie trzeba pamiętać o tym odwróceniu liczby. Też warto taki wniosek pamiętać, że a do minus pierwszej to jest 1 przez a. 5 do minus pierwszej to 1 piąta. 3 do minus pierwszej to 1 trzecia. Ale możemy również ułamek odwrócić. Załóżmy, że ktoś ma 1 siódmą, a chciałby zapisać jako potęga, to mam 7 do minus pierwszej. 1 ósma to inaczej 8 do minus pierwszej. Tak to działa. I wszystkie twierdzenia, które znacie do tej pory na potęgach, czyli a do potęgi x razy a do potęgi y, że tutaj wykładniki dodajemy, te wszystkie twierdzenia, one są również prawdziwe dla potęg o wykładniku całkowitym. X razy y, tutaj jeszcze przypominam, a razy b do x to będzie a do x razy b do x i A przez b do x to a do x i przez b do x. A więc wszystkie znane twierdzenia wcześniejsze o potęgach, o wykładniku naturalnym również są prawdziwe dla tych wykładników całkowitych, czyli tutaj mogą być liczby ujemne i wszystko działa. Już pokazuję jak na przykładzie. Na przykład 3 do minus drugiej razy 3 do minus siódmej to będę miał 3, wykładniki dodam, a minus 2 plus minus 7 to jest minus 9. Inny przykład, zobaczmy, tak pomieszajmy teraz. 5 do drugiej razy 5 do minus piątej razy 5 do minus trzeciej razy na przykład 5 do czwartej równa się. Teraz wykładniki dodaję, bo mam wszędzie mnożenie. Będzie 5, a tu będzie 2 plus minus 5, czyli 2 minus 5, potem dodać minus 3, no to odjąć 3 po prostu, dodać 4 i 5. Ostatecznie będzie do potęgi minus drugiej. O. A zatem wszystkie twierdzenia działają. Jeśli chodzi o ten zapis, czy zostawić 5 do minus drugiej, czy dalej napisać, że jest to 1 przez 5 do drugiej, czyli 1 25. Czy taki wynik, czy taki. Zależy to od treści zadania. Jeśli nam powiedzą, żebyśmy napisali wynik w postaci potęgi o podstawie 5, no to wtedy to będzie naszą odpowiedzią. Przejdźmy do kolejnych zadań. 2,8 do potęgi minus czwartej razy 5 czternastych do minus czwartej równa się. Wykorzystamy tutaj to twierdzenie i sprowadzimy ten iloczyn potęg do jednego nawiasu. I będzie ten nawias do potęgi minus czwartej. Czyli tu będzie 2,8 razy 5 czternastych. Równa się. Teraz, żeby wykonać jakieś działania, warto mieć ten sam typ ułamków. 2,8 to sobie napiszę 28 dziesiątych razy 5 czternastych i to do minus czwartej. Teraz mogę sobie ładnie to skrócić. Tutaj 28 i 14, piątkę z dziesiątką, no i tu jeszcze dwójki mi się skrócą i tak naprawdę zostanie 1 do minus czwartej, czyli 1. Kolejny przykład.
5 i 1 trzecia do potęgi minus trzeciej razy 0,75 setnych do potęgi minus trzeciej. Wykorzystamy twierdzenie a do x razy b do x, czyli to będzie a razy b do potęgi x. No gdzie tutaj to będzie a, jeszcze tak dokładniej możemy powiedzieć, to będzie b, a nasz x to jest to minus 3. Więc zapisujemy to wszystko w jednym nawiasie. Będzie 5 i 1 trzecia razy 0,75 i to do minus trzeciej. Jak dojdziemy do wprawy, to można jednocześnie wprowadzać wszystko do jednego nawiasu i zamieniać to na inne postacie tych ułamków. Musimy 5 i 1 trzecia zamienić na ułamek niewłaściwy. To będzie 16 trzecich razy, a 75 setnych to oczywiście 3 czwarte. I to wszystko do minus trzeciej. Skracamy te ułameczki. Ostatecznie zostanie nam 4 do minus trzeciej, więc mogę w zasadzie już zostawić w takiej postaci, ewentualnie odwrócić tą czwórkę, czyli ten minus uwzględnić jako odwrócenie, a 4 do trzeciej to jest 1 64. Kolejny przykład. Tym razem mamy już inne twierdzenie do zastosowania, ponieważ podstawy nasze są takie same, a inne są wykładniki. A zatem mogę napisać, że to będzie 1 i 2 trzecie do potęgi. No i teraz jak dodam sobie 10 do 10 plus minus 8, no to wyjdzie 2. Żeby to podnieść do kwadratu, oczywiście muszę zamienić na ułamek niewłaściwy, a będzie to 5 trzecich do potęgi drugiej. No to tutaj mamy możliwości podnoszenia do kwadratu, więc 25 dziewiątych. Teraz mamy inne podstawy, ale wykładniki są te same, więc również mogę sprowadzić to do jednego nawiasu, czyli wykorzystuję tutaj teraz takie twierdzenie a do x podzielić przez b do x. I to jest a podzielić przez b do x. Oczywiście takie twierdzenie mogę zapisać w formie ułamka. O, to jest to samo. Czy dzielenie w formie dwóch kropek, czy kreska ułamkowa, to jest wiadomo znak dzielenia. Tym razem troszkę sprytniej podejdziemy. 1 i 5 jedenastych zamienimy na ułamek niewłaściwy. 16 jedenastych podzielić przez 4 jedenaste. No musimy troszeczkę w środku zrobić porządku. Podzielić przez ułamek to pomnożyć przez odwrotność.
A teraz już możemy pięknie to skrócić. Mamy taki przykład dosyć groźnie wyglądający. Dużo się dzieje, różne ułamki, różne potęgi, minusów sporo, ale po kolei. Zgodnie z postępowaniem, czy zgodnie z kolejnością wykonywania działań <clears throat> zrobimy to, co w nawiasie. Czyli minus 1 druga do minus pierwszej to jest po prostu 2. Odwracam liczbę. Odjąć. 0,25 to jest inaczej 1 czwarta. A 1 czwarta do minus pierwszej to jest po prostu 4. Zamykam nawias i to było wszystko do minus drugiej. Więc tutaj piszę sobie tak pomocnicze takie zapisy, na przykład tą 1 czwartą, żeby nie przepisywać tego przykładu wiele razy. 375 tysięcznych, teraz tutaj jesteśmy, 375 tysięcznych to jest po prostu po skróceniu 3 ósme. Jak ktoś tego nie widzi od razu, czy nie pamięta, że to 3 ósme, to można sobie oczywiście to poskracać na piechotkę przez 5, potem znowu przez 5 i pomalutku wyjdzie. A zatem mam tutaj 3 ósme do minus pierwszej odjąć 6 dziesiątych zapiszę sobie jako, tutaj może na boku 0,6, to będzie 6 dziesiątych, czyli po skróceniu 3 piąte. A więc tutaj zapisuję 3 piąte i do minus pierwszej. Co mi wyjdzie teraz w liczniku? 2 odjąć 4 to jest oczywiście minus 2, ale bardzo ważna rzecz. Koniecznie musi to być wzięte w nawias. Nawias kwadratowy zamieniłem już na zwykły, troszkę łagodniej wygląda. Teraz w mianowniku 3 ósme do minus pierwszej to jest po prostu 8 trzecich. Odwracam ułamek. Odjąć podobnie tutaj. 3 piąte do minus pierwszej to jest po prostu 5 trzecich. Równa się. Teraz minus 2 do minus drugiej. Minus 2 do minus drugiej to jest inaczej 1 przez minus 2 do drugiej. Tak można napisać. A na dole 8 trzecich minus 5 trzecich to jest po prostu 3 trzecie. 1 przez minus 2 do drugiej to jest 4 oczywiście, to jest 1 na dole, 3 przez 3 i ostatecznie mamy 1 czwarta. Zwróćmy uwagę też, że trzeba się pilnować, żeby ta kreska ułamkowa główna była na poziomie znaku równa się, żeby nam się to nie przestawiło. Mamy takie polecenie, żeby sprawdzić, czy wykazać może, wykazać, że te dwie liczby, te dwa wyrażenia są równe.
To z czwórkami i to z tą jedną drugą. Wobec tego, żeby wykazać, że one są równe, musimy to na pewno w jakiś sposób obliczyć, przekształcić. A więc zacznijmy, ponumerujmy sobie. To pierwsze jedyneczka. Ja go jeszcze raz przepiszę. I teraz najpierw wykonujemy to, co w nawiasach. A zatem 4 do minus pierwszej to jest 1 czwarta. Dodać. Znowu tutaj mam 4 do minus pierwszej, to znowu 1 czwarta. I to było w nawiasie okrągłym do minus pierwszej. Dodać. Znowu mam 4 do minus pierwszej, to jest 1 czwarta. Zamykam nawias kwadratowy i wszystko było to do potęgi minus 1. Następnie to, co możemy, wykonujemy. 1 czwarta, czyli w nawiasie 1 czwarta plus 1 czwarta to 2 czwarte. Resztę przepisałem. Teraz 2 czwarte do minus pierwszej to jest 4 drugie. No w ogóle 2 czwarte to można sobie tutaj skrócić i będzie 1 druga, tak jakby do minus pierwszej. A zatem 1 druga do minus pierwszej to jest po prostu 2. Resztę przepisuję. Następnie 2 dodać 1 czwarta to jest 2 i 1 czwarta, ale wiemy, że ułamek w formie takiej liczby mieszanej jest niewygodny do liczenia, więc przechodzimy na ułamek niewłaściwy. Będzie to 9 czwartych do minus pierwszej, a to odwracam, bo minus odwróci mi tą liczbę, czyli mam 4 dziewiąte tak jakby do pierwszej, no ale to jest po prostu 4 dziewiąte. A zatem widzimy, że to pierwsze wyrażenie, oznaczone u nas jedyneczką, to jest po prostu 4 dziewiąte. Sprawdźmy teraz, co nam wyjdzie z tego drugiego wyrażenia. Czyli dwójeczka to będzie, znowu przepiszę, żeby jeszcze przyjrzeć się dokładnie, co siedzi w tym zadaniu. Samo przepisywanie uczy nas dokładności, cierpliwości, porządku. Dobrze. I znowu wykonujemy sobie Po kolei. 1 druga, może najpierw tak, klamerkowy nawias i kwadratowy przepisuję, a teraz będę wykonywał o tutaj to, co jest w tym nawiasie kwadratowym. 1 druga do minus pierwszej to jest po prostu 2. Dodać. Znowu 1 druga do minus pierwszej 2. Zamykam kwadratowy i to jest do minus pierwszej. Dodać. Znowu teraz to. 1 druga do minus pierwszej to jest 2. Zamykam klamerkowy i to jest do minus pierwszej. Następnie wykonuję to, co jest tutaj. 2 plus 2 to jest oczywiście 4, a 4 do minus pierwszej to jest 1 czwarta. A więc warto taki delikatny przeskok zrobić. Dodać 2. 2 i 1 czwarta po dodaniu. Zmieniam sobie na nawias już zwykły. 2 i 1 czwarta to tak jak wcześniej 9 czwartych do minus pierwszej, czyli 4 dziewiąte. A zatem wykazaliśmy, że wyrażenie 1 jest równe wyrażeniu 2 i tutaj ładnie piszemy, co należało do. Mamy taki przykład, nawias razy nawias, gdzie wykładniki przy tych x-ach są ujemne, w ostatnim jedynie jest samotny x. I jak będziemy robić? Pomalutku na piechotkę. A zatem x do minus pierwszej razy 2 do 2 razy x do minus piątej. Będzie to dosłownie coś takiego. X do minus pierwszej razy 2 razy x do minus piątej. Za chwilkę się tym zajmiemy. Potem pierwszy wyraz pomnożę przez ten drugi, czyli będę miał minus 3, a tu będzie x do minus pierwszej razy x do minus drugiej. Następnie dodać x do minus pierwszej razy x. Teraz druga część. Czyli będziemy mieli tak, minus 2 razy 2 to minus 4. No i tutaj jeszcze te potęgi, x do minus drugiej razy x do minus piątej. Następnie to razy to, czyli będę miał minus 2 razy minus 3 to jest plus 6. I będę miał x do minus drugiej razy x do minus drugiej. I ostatnie mnożenie, będę miał minus 2x do minus drugiej razy x. Na razie rozpisałem po prostu to mnożenie, każdy wyraz z każdym na piechotkę. Teraz dopiero będziemy sobie to upraszczać. Więc co wyjdzie z pierwszego? Na pewno będzie 2 razy x, a teraz minus 1 muszę dodać do minus 5, bo tu mam mnożenie, czyli wyjdzie minus 6. Następnie minus 3, teraz tym się zajmujemy, Razy x, x do minus pierwszej razy x do minus drugiej. Jak dodamy wykładniki, będzie minus 3, bo przy mnożeniu potem, przypominam, dodajemy. Teraz zajmujemy się tym i teraz mam x do minus pierwszej razy x. Samotny x to jest inaczej x do pierwszej. I gdzieś tutaj obok napiszę x do minus pierwszej razy x do pierwszej. Jak dodam minus 1 do 1, o, dodaję to, to otrzymam 0. A cokolwiek do potęgi zerowej to jest po prostu 1. Czyli tu wpisuję 1. Odjąć. Teraz zajmuję się tym. 4 i tu będzie x do minus siódmej, bo minus 2 plus minus 5. Dodać 6 razy x do minus czwartej i odjąć 2. I tutaj mamy samotny x, ostatni wyraz teraz. Samotny x to jest x do pierwszej, minus 2 plus 1 to jest minus 1. I to jest wynik tego działania.